Cześć, tu Magda z Ami Little Creature. W tym filmiku chciałam pokazać Wam projekt, wzór szydełkowy LittleOwlsHut, Little Fox Lizonka, czyli mały lisek, który ma na imię Lizonka. Widzicie pierwszą stronę tego wzoru, wzór na szydełko, autorka Świetlana Percewa, poziom zaawansowany. Pokazuję Wam stronę w języku polskim, ponieważ również przetłumaczyłam ten wzór na język polski. Możecie go zakupić na stronie LittleOwlsHut Polski na Etsy. Wzór w języku angielskim też na stronie LittleOwlsHut na Etsy jest dostępny. Tak wygląda pierwsza strona tego wzoru. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do odwiedzenia mojego bloga. Post dotyczący tego, jak wykonywałam liska ze zdjęciami, które zrobiłam podczas pracy nad projektem, jest dostępny na moim blogu. Wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie filmu. W serii Amigurumi Workshop już wcześniej opowiadałam Wam o innych projektach LittleOwlsHut, a także o moich projektach. Jeśli chcielibyście obejrzeć filmiki, zapraszam do odwiedzenia playlisty. Tam są różne filmiki podzielone na playlisty i znajdziecie playlistę Amigurumi Workshop EN, czyli w języku angielskim, i PL, czyli w języku polskim. Dwie playlisty dla tych różnych języków. Co do wzorów LittleOwlsHut, już wcześniej wykonałam myszkę Sofię, sówkę, kota Jeremiego, małą świnkę, Mikołaja, konia, ślicznego pieska i te wzory również są dostępne w języku polskim na stronie LittleOwlsHut Polski na Etsy. Natomiast wśród projektów opartych na moich wzorach znajdziecie na przykład filmik o Pinokiu, zakochanych misiach, słodziakach, część pierwszą, część druga będzie niebawem, filmik o Rufusie i Rafii, Star Love, a także zabiegane robaczki i ostatni projekt dość duży, którego wzór jest też na moim blogu, Tomas z bajki Tomek i przyjaciele. Ok, przejdźmy do tego projektu.
Jeśli chodzi o materiały, autorka Svetlana Pertsewa wykorzystuje włóczkę podstawową akrylową 350 metrów na 100 gramów, szydełko 1,75 mm. Ja natomiast używam włóczki Yarn Art Jeans, głównej włóczki podstawowej w kolorze beżowym, jest to numer 07, a także do wykonania butów użyłam włóczki czarnej, też Yarn Art Jeans, włóczki jasno-szarej, numer 49, tutaj jest ta włóczka. I to jest taki antyczny róż, brudny róż, numer 65. Natomiast tutaj górną część buta obrobiłam włóczką Yarn Art Mink numer 335. Wspaniała, mięciutka włóczka, nieco trudno się z nią pracuje, ale można przywyknąć. Kolor szary. Przy okazji tej włóczki użyłam do wykonania sówki, sowy Zosi z projektu o słodziakach. Jeśli chodzi o szydełko, użyłam szydełka Clover, bardzo je lubię, 2 mm. 2 mm do wykonania właściwie całego projektu, natomiast 2,5 mm do tej włóczki Yarn Art Mink. Tutaj również później Wam opowiem, przy sweterku także obrobiłam, żeby jakoś korespondowały ze sobą te elementy garderoby małego liska. Jeśli chodzi o sweter, to ja wykorzystałam włóczkę Drops Baby Merino Mix, jeden motek, numer 34, jest to kolor wrzosowy i użyłam drutów 3 mm, natomiast przerabiałam robótkę dwiema nitkami. Podzieliłam sobie ten motek na połowę i szydełkowałam, robiłam na drutach jednocześnie dwiema nitkami. Dzięki temu jest taki mięsity ten sweterek. Oczywiście musiałam dopasować różne, nieco dostosować ten projekt na sweterek, ale o tym opowiem Wam w dalszej części filmiku. Rozpoczęłam od wykonania palców, które połączyłam w dłoń i ramienia dla obu rąk. Wyszydełkowałam najpierw kciuk, 3 palce dla każdej dłoni. Mamy prawą rękę i lewą rękę.
We wzorze podane jest, żeby włożyć ramę z drutu. Rama przebiega przez, tutaj w każdym palcu jest, w kciuka, następnie tu jest połączona i od ramienia odchodzą druty, które wkłada się następnie do tułowia. Ja natomiast nie używałam tej ramy z drutu, ponieważ lisek jest prezentem dla małej dziewczynki i wolałam uniknąć dodawania jakichkolwiek drutów. Zamiast drutu dodałam stopniowo wypełnienie do każdego palca, dłoni, następnie ramienia. Następnie szydełkowałam but i nogę. Są szydełkowane w jednym kawałku, buty nie są zdejmowane. Wykonałam czarną podeszwę Yarn Art Jeans, włóczką Yarn Art Jeans, następnie jasno-szarym kolorem, dalej zmieniłam na kolor brudny róż i zakończyłam Yarn Art Mink. Mamy taki fajne futerko. Docięłam również plastikową wkładkę, którą włożyłam na sam spód. Później wypełniłam ten but, szydełkowałam dalej i przeszłam też do wykonania nogi w kolorze beżowym. We wzorze jest również rama z drutu, którą wkłada się do wnętrza tego buta i następnie wokół niej szydełkuje. Ja nie użyłam tej ramy, nie użyłam drutu, tak jak wcześniej Wam wspominałam, zabawka jest dla dziecka. Jeśli używacie drut, jeżeli chcecie tę ramę z drutu, to kierujcie się instrukcjami zgodnie ze wzorem, tam jest wszystko bardzo dokładnie opisane. Natomiast końce drutu owińcie dookoła taśmą, żeby ten drut zabezpieczyć. Jeśli chodzi o tułów, mamy tutaj marker, znacznik z włóczki, który przebiega w centralnej tylnej części tułowia po stronie pleców. Widzicie również różowe znaczniki. Dodałam je, żeby lepiej Wam pokazać, gdzie będą doczepione, doszyte ramiona i nogi. We wzorze jest rama z drutów wychodząca z ramion i wchodząca przez te otwory tutaj w tym miejscu ramion. Jedno oczko łańcuszka jest, dzięki temu, że wykonaliśmy jedno oczko łańcuszka, to mamy tutaj otwór na drut. Ja wykonałam ten otwór na drut, mimo że nie będę używała drutu. Chciałam to po prostu sprawdzić, jak to będzie. I jeżeli już wprowadzicie drut wychodzący Z ramion to tutaj przez ten otwór wprowadzamy, zwracając uwagę na to, żeby dobrze umieścić też dłonie, lewa po tej stronie, po lewej stronie, tak? Tak samo właściwie nogi są, nie ma znaczenia jak będziemy, bo są takie same dla lewej i dla prawej, tylko dłonie będą się tutaj różniły. No ale też trzeba pamiętać, żeby nogi nie doszyć na przykład jakoś tyłem, tak jak ja to zrobiłam <laughs> przypadkiem w moich zakochanych misiach. Jak oglądaliście tutorial, to pewnie widzieliście, jak to wyszło, ale później na szczęście udało się to poprawić. W każdym razie, wracając do tego liska, wprowadzamy druty przez te otwory, jeżeli macie druty, i skręcamy w środku, wewnątrz tułowia, a następnie zabezpieczamy końce drutu taśmą. I nie zapomnijcie wypełnić tułowia, zanim zamkniecie ten otwór. Zobaczcie jeszcze raz, jak to wygląda. Tutaj widzicie również pomarańczowy znacznik między okrążeniami 29 i 30. Jest to miejsce na ogon. Ja wyszydełkuję ogon, wkuwając się pod półsłupkami tułowia. Natomiast ogon można również wykonać oddzielnie i później go doszyć w odpowiednim miejscu. Widzicie głowę z jednym uchem, później wyszydełkuję drugie. Jeśli chodzi o znacznik okrążeń, głowę wykonujemy tutaj od nosa w kierunku górnej części głowy. To jest akurat taki brązowy znacznik, który sobie dodałam później, żeby wyznaczyć symetrię tej głowy potrzebną do wykonania uszu. Natomiast tak czy siak tutaj trzeba wykonywać oczka, te shift stitches, czyli te dodane oczka, żeby wyrównać pozycję znacznika. Wszystko jest podane we wzorze. Dodałam również znaczniki, żeby wyznaczyć miejsce oczu i szyi. Niestety być może tylko w mojej zabawce, w mojej głowie te znaczniki szyi były odrobinkę przesunięte i później już na końcu je dostosowałam, ponieważ ja chciałam dodać safety eyes, bezpieczne oczka i musiałam wcześniej przed dodaniem tych oczek ukształtować głowę, więc wyjęłam trochę wypełnienia, jakoś tam udało mi się to zrobić. Dodałam te oczka, jeszcze przypaliłam odrobinkę końcówki. Wzięłam gorącą łyżkę nad palnikiem, bardzo mocno ją podgrzałam i spłaszczyłam te końcówki, żeby jeszcze mocniej zabezpieczyć oczka.
Więc musicie ocenić, czy w Waszej zabawce ten znacznik będzie przesunięty. Być może nie, być może akurat u mnie się tak zdarzyło. Oczka mają średnicę 12 mm. Wcześniej ukształtowaliśmy, jak już mówiłam, zagłębienia na oczy, oczodoły i tutaj widzicie miejsce na usta we wzorze. We wzorze jest podane, żeby zrobić kształtowanie twarzy już po wyszydełkowaniu głowy, po zamknięciu otworu, no ale ponieważ chciałam dodać bezpieczne oczka, musiałam to zrobić wcześniej. A jeżeli nie chcecie bezpiecznych oczek, to możecie dokleić później jakieś koraliki czy oczka, które chcecie na samym końcu. Widzicie tutaj także, że lewe ucho jest gotowe. No jeszcze muszę tutaj go wciągnąć włóczkę. Natomiast zanim rozpoczęłam uszy, podzieliłam symetrycznie głowę na pół. Naszkicowałam pozycję tych uszu z użyciem szpilek, tak jest podane we wzorze. I oznaczyłam sobie tutaj w odpowiednim okrążeniu żółtą szpilką to miejsce centralne, od którego będę odliczała miejsce granice, żebym wyznaczyła sobie granicę każdego ucha. We wzorze podane są takie bardzo przejrzyste diagramy, w których dokładnie jest opisane, w którym, jak przebiegają kolejne oczka, jak wkłuwać się pod kolejnymi okrążeniami. Nie powinniście mieć problemu z wykonaniem tych uszu, ale no to nie jest takie proste, moim zdaniem, u mnie przynajmniej tak było. I na początku, zanim zaczniecie szydełkować ucho, zróbcie pierwsze okrążenie dla obu uszu, żeby zobaczyć, czy one są rozłożone w dobrym miejscu. Ja tak zrobiłam, dlatego dokończyłam to pierwsze ucho. Tutaj chciałam Wam pokazać pierwsze okrążenie i będę przerabiała później do końca to prawe ucho. Możecie też uszy wyszydełkować oddzielnie, a na końcu je przyszyć do głowy. Ja zdecydowanie wolę tę wersję, unikam szycia, kiedy nie jest to konieczne. Jeśli wykonywaliście już kota Jeremiego, tej samej autorki Svetlany Pertsewy, to zobaczycie, że sposób wykonania tych uszu jest zbliżony i są też troszkę podobne. A tutaj mam usta w dwóch wersjach, wersja pierwsza i wersja druga. Ja wybieram wersję pierwszą i później te usta przyszyję w miejscu tutaj.
Natomiast mam tutaj jeszcze brwi. No właśnie, to są brwi, które docelowo powinny być zgodnie ze wzorem przyszyte gdzieś w tym miejscu. Myślę o tym, żeby zastosować te brwi jako powieki, więc zobaczę później, jak to będzie wyglądało. Chciałam nieco przykryć te bezpieczne oczka, a później mogłabym wyhaftować brwi z użyciem na przykład czarnego kordonka, więc jeszcze zastanowię się, jak to rozwiązać. Widzicie sweterek. We wzorze sweterek może być albo wykonany na drutach, albo wyszydełkowany. Ja wybrałam wersję na drutach. Bardzo lubię ubrania, które są wykonane na drutach. Żeby zrobić taki sweterek, dobrze jest wiedzieć, jak wykonać oczka prawe, lewe i warkocze. Szydełkowanie w okrążeniu z użyciem tych drutów zakończonych ostro z obu stron również jest przydatne. Jak już wcześniej mówiłam, użyłam włóczki Yarn Drops Baby Merino. Wykonywałam dwiema nitkami i używałam drutów 3 mm. Wybrałam akurat taki kolor, taką włóczkę, ponieważ ten kolor wydaje mi się bardzo dobrze, moim zdaniem tutaj pasuje do butków. Wzór na sweterek troszkę dostosowałam do potrzeb mojego liska. Chciałam dłuższy ściągacz, żeby ten sweterek był odrobinkę dłuższy, więc zamiast 4 rzędów wykonałam 8 rzędów i przód oraz tył zawiera około 20 rzędów i również mają zbliżoną liczbę oczek w rzędach. Przód. W przodzie odjęłam po 5 oczek z obu stron i wyszły 32 oczka w rzędzie, a nie 42, tak jak było podane we wzorze. A tutaj też mamy zbliżoną liczbę, chyba 30 oczek w rzędzie. Jeśli chodzi o dalszą część, po wykonaniu przodu i tyłu zszyłam górne części. Tutaj widzicie szew od tej strony i zaczęłam przerabiać rękawy. We wzorze te rękawy są robione oddzielnie, a później przyszywane, ale ja unikam szycia, jeśli mogę, <laughs> jak już wiecie, więc wkuwałam, nabierałam oczka tutaj po tej stronie i wykonywałam ten rękaw razem. I odliczyłam, zanim zaczęłam oczywiście tutaj odliczyłam od tego szwu 10 oczek z obu stron, więc mamy 20 oczek w rzędzie. Tutaj również jest kołnierzyk. Te wszystkie włóczki jeszcze muszę wpleść na samym końcu. Kołnierzyk jest dość taki długi, to jest golf bardziej.
Nabierałam oczka dookoła, po stronie tutaj wycięcia na dekolt. Wykorzystałam ostro zakończone druty i wykonywałam na drutach dookoła ten golf, a na końcu zamknęłam oczka i jeszcze szydełkiem przerobiłam okrążenie włóczką Yarn Art Mink, żeby odrobinkę sweterek nawiązywał do butów. To, co jeszcze muszę zrobić, muszę przyszyć usta tutaj do głowy, wykonać, wyszydełkować prawe ucho i zrobić też ogon liska. Dodam także powieki i brwi, wyhaftuję nosek. Nos możecie także zrobić z masy termoutwardzalnej, którą następnie wypieczecie w piekarniku, albo możecie też dokleić gotowy nosek. Jeśli chodzi o sweter, zszyję rękawy, boki, nałożę ten sweterek tutaj na tułów, a następnie przyszyję głowę do tego tułowia. Przyszyję ręce, ramiona, nogi. I ostatnia rzecz, pomyślałam, że pokażę Wam wymiary poszczególnych elementów. Być może się to przyda, jeżeli będziecie chcieli dodać drut do ramion i do nóg, czy ogólnie do tego liska. Więc mam tutaj miarkę od KnitCrate z czerwcowego pudełka. Temat był kaliko. Możecie również z pudełkami, z unboxingami od KnitCrate zapoznać się na moim blogu, czy też tutaj na moim kanale. Są różne filmiki. Zachęcam do spróbowania. Ale wracając do wymiarów tego liska, podam Wam w centymetrach. Głowa bez uszu około 8 centymetrów. Mamy tutaj nogi około 10 centymetrów z butami, podeszwa około 5 centymetrów, tułów tak orientacyjnie 9,5 centymetra. Jeśli chodzi o ręce, Palce mają około 3 cm, natomiast całe ramię z ręką 11,5 cm, a samo bez dłoni 5 cm. Teraz zbiorę te wszystkie elementy, przyszyję i zobaczymy się, jak już lisek będzie gotowy. Myślę, że za kilka godzin. Do zobaczenia. Witajcie po krótkiej przerwie. Lisiczka, Lizonka jest już gotowa. Teraz opowiem Wam w skrócie to, co zrobiłam. Najpierw głowa była jeszcze luzem, nie była przyszyta do tułowia, to dokończyłam prawe ucho, a następnie przyszyłam ramiona i nogi do tułowia. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Tułów też był osobno z ramionami i nogami i w tym tułowiu jeszcze również wyszydełkowałam ogon, a następnie nałożyłam sweterek. Nieco trudności miałam z przełożeniem tych dużych łapek przez rękawy, ale jakoś się udało. Ułatwieniem było to, że ja nie mam drutu. Nie wiem, jak to jest w przypadku osób, które wykonują liska z ramą z drutu. Pewnie też nie jest to najłatwiejsze. Później, po tym jak nałożyłam sweterek, przyszyłam głowę do tułowia. Głowa trzyma się sztywno, więc jest świetnie. I zajęłam się detalami twarzy. Widzicie oczy, przyszyłam powieki. Zastanawiałam się, tak jak już wcześniej wspominałam, bo to były, zgodnie ze wzorem, to były brwi. Ja natomiast użyłam ich jako powieki, a brwi wyszyłam czarnym kordonkiem. I jeszcze jeśli chodzi o oczy, tutaj z użyciem igły do filcowania wykonałam te białe elementy, a także użyłam sztucznych rzęs, te rzęsy kępki, trzy kępki rzęs nakleiłam na kawałek czarnego filcu i następnie z tym filcem przykleiłam do wewnętrznej strony powiek. Również wyszyłam nosek i tutaj również z użyciem igły do filcowania różowy języczek. Wycieniowałam także wewnętrzne strony uszek, a także nałożyłam odrobinkę różu na policzki. Również przyszyłam ozdobne takie elementy, guzik różowy, biedronkę, a tu do bucików dwa fioletowe motylki. Tak wygląda lisek.
A jeśli chodzi o wymiary, to gotowy lisek ma około 26 cm. Jest to długość podobna do oryginalnego liska. Autorce wyszła długość 25 cm. U mnie 1 cm różnicy. I tak ten lisek się prezentuje. Dziękuję Wam za obejrzenie tego warsztatu. Zachęcam do odwiedzenia bloga. Tam znajdziecie post, w którym zamieszczam zdjęcia z prac nad projektem i również opisuję ten projekt, a przydatne linki znajdziecie w opisie filmu do wzoru również tego tłumaczenia w języku polskim, do którego gorąco Was zachęcam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach, tutorialach, unboxingach i tak dalej. Cześć!